Panie i panowie, wśród wielu członków partii Korwin, teraz już głównie byłych członków partii Korwin, panuje takie oto przekonanie. E, uczciwością, e, prawdomównością i stałymi poglądami nie osiągniemy dużo w polityce. Dowiodły to wszystkie poprzednie partie Janusza Korwin-Mikkego lub jej wcielenia, wolnościowe partie, no nie potrafią przebić się do parlamentu, do szerszej świadomości wyborców. Mamy na to pomysł. My jesteśmy oczywiście wolnościowcami, jesteśmy ludźmi prawdomównymi, jesteśmy uczciwi. No ale to nie trafia do wszystkich wyborców. Musimy lekko zacząć ich oszukiwać, ale oczywiście jak dojdziemy do władzy, to będziemy realizować nasze wolnościowe postulaty, wolność, własność, sprawiedliwość jak najbardziej, ale teraz trzeba lekko ich e, troszkę tak jakby podrasować, troszkę ich tam otumanić, e, trochę wejść w populistyczne hasła, żeby zebrać e, większą ilość. E, jesteśmy w Sejmie, ba, wracamy do naszych pryncypiów. I takie rozmowy często toczą się w partii Korwin. E, Janusz Korwin-Mikke jest przekonywany do tego, że uczciwością, prawdomównością daleko się nie zajedzie. E, trzeba trochę zmienić podejście. Janusz Korwin-Mikke konsekwentnie odmawia takiego podejścia do sprawy i mówi: nie, ja jestem ja, ja zawsze stoję za prawdą, nieważny etap jaki jest teraz, nie robimy tak, bo staniemy się tymi przysłowiowymi ludożercami. No to oni sobie myślą wtedy tak, skoro e, prezes Korwin-Mikke e, tego nie chce, hej, robimy coś swojego i my już wiemy, jak to zrobimy, że trafimy do, do szerszej publiczności, do szerszego grona wyborców. I zamiast powiedzieć uczciwie to, panie prezesie, rozumiemy, rozumiemy pańskie podejście, my mamy jednak inną koncepcję, inny plan, e, piątka, szacunek, odchodzimy, tworzymy swoją tak zwaną czwartą nogę, jak to nazywają. E, wszystkiego dobrego, powodzenia. To oni myślą sobie tak, skoro możemy, plan mamy taki, że oszukamy lekko wyborców, a właściwie nie tyle o co oszukamy, ale nie powiemy im całej prawdy, no to dlaczego by nie oszukać, a właściwie nie mówić całej prawdy i naszym kolegom, i naszemu prezesowi. Załóżmy partię i nie mówmy mu. Przecież nie kłamiemy, nie mówimy tylko całej prawdy. No i tam siedzą, naradzają się, no i tam pewnie największy z nich, domyślam się, Artur Dziambor, mówi: ej ty Grabarczyk, chodź tu. Leszczu, bierz mnie tu długopis, kartkę papieru i pisz. Burza mózgów, libertarianie czy wolnościowcy, wolnościowcy czy libertarianie.
Padło na wolnościowcy. E, bierz mnie tu, Grabarczyk, w kolejkę do sądu, bierz tramwaj, wsiadaj mi tutaj w trzynastkę i leć mnie do sądu i rejestruj. No i rejestrują tę partię cały czas, patrzcie, oszukując swoich współpracowników, swojego prezesa. Czyli już sobie wbili do świadomości ten, że skoro możemy oszukać lekko e, naszych wyborców, no to dlaczego naszych nie kolegów, naszego prezesa? I właśnie to jest to, że zaczynamy, że tak powiem, zbaczać z głównego kursu i stajemy się pomału, pomału, pomału mainstreamem. Oszukujemy wyborców, a co będzie potem, to się zobaczy. Ważne, żeby tam się dostać. Ja mam nadzieję, że tak nie będzie, e, że się opamiętają. Życzę im szczęścia jako czwartej nodze Konfederacji, ale przestrzegam wyborców przed tym, że jednak mimo wszystko e, poznaje się kogoś, kto jest stały w poglądach e, i nie, nie próbuje nawet na najmniejszy szczegół oszukiwać kogoś, a szczególnie ludzi wokół siebie. No ale zobaczymy, jak to będzie. Do wyborów oczywiście trzeba iść razem. Jak to mówią, lepszy Dziambor i Kulesza niż Tusk i Morawiecki. Czy to dobry wybór? Zobaczymy, przekonamy się.